Finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy już w najbliższą niedzielę. Cały czas można licytować różne wyjątkowe aukcje. Między innymi lekcje bachaty z Michałem Kotem, finalistą, zwycięzcą ostatniej edycji programu Top Model. Cześć Michał, witam cię serdecznie.
Witam serdecznie.
Drodzy Państwo, my fragment takiej lekcji zaprezentujemy pod koniec naszej rozmowy, ale zanim chciałam cię zapytać, poznać odpowiedź na pytanie, której nie mogę znaleźć na twoich social mediach ani nigdzie oficjalnie, która nurtuje wiele osób.
Mhm.
Czy twoje serce jest zajęte?
Cześć, tu Dorota.
I Marcin.
Fajnie, że jesteście z nami.
Żeby nie ominąć żadnych treści, zasubskrybujcie ten kanał.
A po więcej zapraszamy na dzieńdobry.tvn.pl.
Oj, moje serce jest bardzo duże na pewno i teraz to jest taki okres czasu, kiedy ja się nie będę skupiał i nie skupiam się za bardzo na tym, co się dzieje w moim sercu, tylko no jest dużo rzeczy dookoła zawodowych spraw, więc nad tym się koncentruję najbardziej teraz.
Czyli dyplomatyczna odpowiedź, fokusujesz się teraz na tym, co się wydarzyło po programie Top Model, no bo trzeba przyznać, że ten program, mimo że minęło dopiero kilka tygodni od finału, chyba dużo zmienił w twoim życiu, prawda?
Tak jest. Mhm. Myślę, że ten program zmienił tak naprawdę wszystko w moim życiu i nic, bo ja nie zmieniłem się jako Michał Kot, jestem cały czas taki sam, jestem tym samym człowiekiem, natomiast zaczynając od uśmiechów ludzi na ulicy, po projekty, które dostaję, dzisiaj jadę do Krakowa, jutro wracam, jest WOŚP, pokazy, mam teraz sesję też dla magazynu, który będziecie mogli zobaczyć w lutym, pieski, to też jest kolejna sytuacja, że mogę pomagać.
Charytatywnie się udzielasz.
Tak, to był kalendarz, który zorganizowała fundacja razem z Angeliką. No i to jest super, że mogę robić też takie rzeczy, że nie tylko korzystać z tego wszystkiego, ale też dawać coś od siebie innym.
Okej. Ale mam też wrażenie, że przełamujesz pewne schematy, że chcesz pokazać, że bycie modelem to nie tylko piękna buzia, ładna sylwetka, ale robisz znacznie więcej. O czym świadczy między innymi ostatnia nagroda, której zostałeś laureatem, Męska Marka Roku i Gentleman Star.
Mhm. Ja w ogóle jak otrzymałem tego maila, siedząc wieczorem w mieszkaniu mojej mamy i przeczytałem to i tam było tyle pięknych słów na mój temat napisanych. Głównie skupiłem się i zauważyłem to, że dostrzeżono moją autentyczność i to, że pokazuje, jakim mężczyzną dzisiaj można być, że można być mężczyzną, który właśnie otwarcie mówi o tym, jak się czuje i że jest szczery ze swoimi emocjami. I z tego byłem najszczęśliwszy, że ktoś to zobaczył, dostrzegł mnie i wyróżnił, więc wow.
Skoro o emocjach mówisz, to jak reagujesz na zarzuty, że ta wygrana była niesprawiedliwa, bo ty już wcześniej pracowałeś jako model?
Nie boli mnie to, wręcz bardziej mnie to trochę dziwi, że ludzie tak reagują, ponieważ nie jestem pierwszy, który przyszedł już z doświadczeniem, no jestem też na pewno ostatni. Tak jak do programów muzycznych przychodzą ludzie, którzy mieli już doświadczenie, nagrywali płyty i tak dalej. I oni przychodzą do programów muzycznych, ja przychodzę do programu modelingu. New Face'y czasami robią większą karierę w modelingu niż ktoś, kto jest doświadczony. To jest niewymierne, więc dla każdego jest miejsce, uważam.
To prawda, może nie wszyscy nasi widzowie też wiedzą, że Michał oprócz tego, że jest modelem, to przez wiele lat trenował taniec towarzyski. Parkiet w Blackpool nie jest mu obcy. I drodzy Państwo, to jest właśnie ten moment, tak, kiedy Michał zaprezentuje nam fragment, jak będzie wyglądać lekcja bachaty, którą w dalszym ciągu możecie Państwo licytować z okazji Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Zaczynamy?
Michał, oddaję Ci głos, mów, co mam robić. Ja dzisiaj jako uczennica, ty jako instruktor.
Dobra, czyli ty się już nie odzywasz teraz, ja mówię. Bardzo małe kroczki, moja droga. Zaczynamy w lewo, idziemy. Raz, dwa, trzy. Teraz tylko robimy tupnij i wracamy.
Okej.
5, 6, 7. Jeszcze raz. Najważniejsza rzecz to posiadanie uśmiechu na twarzy, z którym mi jest strasznie ciężko czasami.
Okej, to ja tutaj próbuję nadrobić.
Tak jest. Ręce kładziemy na brzuch i masujemy brzuszek tak, jakby nam bardzo coś smakowało. I raz, dwa, trzy.
Dobrze, raz, dwa, trzy.
Teraz odrywamy ręce i robimy to samo. 5, 6, 7, 8.
Tutaj widzę, że wszyscy podpatrują.
Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, tap.
Może ktoś miałby ochotę dołączyć.
Raz, dwa, trzy, 5, 6, 7.
Trzy.
To są kroki podstawowe. Tak samo jest w przód i w tył.
Okej.
Teraz razem?
Tak jest, jako że zapraszamy tutaj Państwa.
No bo nie można cały czas tańczyć samemu, nie?
Widzę, że nóżki się ruszają, ciałka.
Nie.
My tutaj też chcemy zaprezentować, bo drodzy Państwo, jako że to jest taniec towarzyski, to teraz pokażemy, jak to może wyglądać w parze, prawda?
Tak jest. Więc moi drodzy, biodra chodzą, ręka idzie za głowę, spada, nie muszę jej widzieć, żeby ją złapać. Obrót. Podaję rękę, pana patrzy, gdzie jest ręka. Rzucamy ręce. Hop. Obracamy i raz. Teraz robię taką podcinkę i robimy slajd. Wow.
Wow! I tak właśnie, jeszcze raz.
Jeszcze raz. I teraz. Zmiana. Raz, dwa. Super, 5, 6, jeszcze raz i raz.
A!
No i to jest to. Czasami trzeba pomylić się, żeby się nauczyć.
Żeby...
I plecami do partnerki rzucamy.
I
I jeszcze raz. I teraz ten bajer.
prawie perfekcyjnie, bardzo dziękuję.
Brawo.
Drodzy Państwo, tak jak mówiliśmy na początku, cały czas można licytować lekcje bachaty razem z Michałem.
No bo ja bardzo bym chciał uzyskać chociaż 1/4 lekcji Maćka Musiała.
Cześć, tu Dorota i
Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
dzieńdobry.tvn.pl.